W krainie bajek wszystko się zdarzyć może, w krainie bajek jest diamentowe morze, w krainie bajek jak bratki i piwonie na grządkach rosną uśmiechy pogubione. Bajki przybiegną na spotkanie, elfy rozpoczną swój zwariowany taniec. Z Piotrusiem Panem zagramy w ciuciu babkę, królewnę Śnieżkę zmienimy w małą żabkę. Bajki przybiegną na spotkanie.
Posłuchajcie, oto bajka, stara bajka samograjka, ale dla was daję słowo, wymyśliłam ją na nowo. Jeśli nie znacie jej, to poznacie. A było tak.
W małej chacie od ludzkich osiedli z dala mieszkała rodzina drwala. Z czterech osób złożona był więc drwal i jego żona. I jak to w bajkach się kręci, było także dwoje dzieci. W waszym wieku mniej więcej ja piosenkę im poświęcę. Przysłuchajcie się piosence.
My mieszkamy w chatce drwala, ta la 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 la. Naszą chatkę las okala, ta la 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 la. A nazywamy się Jaś i Małgosia, bardzo kochamy się Jaś i Małgosia, razem trzymamy się Jaś i Małgosia, mamy słuchamy się la la la. My mieszkamy w chatce drwala, ta la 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 la. Naszą chatkę las okala, ta la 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 la. My mieszkamy w chatce drwala, ta la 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 la. Naszą chatkę las okala, ta la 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 la.
Spójrz, Małgosiu, jak dużo.
Dzieci kochane, śpiewajcie cudnie, ale brzmi południe. Ojciec czeka na obiad niesie. Dziś Małgosia koszyczek zaniesie. Pójdziemy z Jasiem we dwoje, bo ja troszkę się boję.
Czemu puszczasz się samą? Pójdę z Małgosią, mamo.
A kto mi w domu pomoże? A kto porządnie w oborze? A kto zamiecie pomoże? No dobrze, tym razem pozwalam iść wam razem. To, raz, to zresztą niedaleko. W koszyczku jest chleb, jest mleko, a tu gorące pierogi. Nie zbaczajcie więc drogi, lećcie szybko jak dwa szyki, by pierogi nie wystygły.
Już biegniemy, mamo droga. Pamiętamy o pierogach.
My mieszkamy w chatce drwala, ta la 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 la. Naszą chatkę las okala, ta la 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 la. A nazywamy się Jaś i Małgosia, bardzo kochamy się Jaś i Małgosia, razem trzymamy się Jaś i Małgosia, mamy słuchamy się, ta la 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 la. My
My mieszkamy.
Spójrz, Małgosiu, jakie zwierzę.
Ojej, Jasiu, strach mnie bierze. Wszak to wilk jest pewno zły, bo okropnie szczerzy kły. Uciekajmy.
Wilk jest prędszy, on po śladach nas
Wilk jest panem w lesie, a gdy jeść mi chce się, idzie sobie w las w głąb, żeby znaleźć coś na ząb. Trzeba szybko jeść i cześć! Oto widzę jadło, co mi z nieba spadło. Idzie jakiś smaczny kęs, idzie para świeżych mięs. Trzeba szybko jeść i cześć! Ruszam prosto na nie, będę miał śniadanie. Chyba to są owce dwie. Do nich aż język mi się rwie. Trzeba szybko jeść i cześć! Nie! Tu dzieci, mam więc pecha. Cóż mi z dzieci za pociecha?
Patrz, on prosto ku nas zmierza. Tak się boję tego zwierza, uciekajmy.
Ja nie radzę, bo choć tu sprawuję władzę, choć mi w brzuchu burczy z głodu, ale wilki z mego rodu. Tym się szczycą od stuleci, że nie krzywdzą małych dzieci.
Dziękujemy.
My ci, wilku, za to.
Jadła, wyrzekam się z własną stratą. Uciekajcie stąd, do widzenia! Już nie drażnijcie mi podniebienia, idźcie prosto przez polanę, a ja usłyszę falę.
Lećmy, Jasiu, tędy przez knieje.
Wilk na szczęście pierogów nie je, a tato je lubi i czeka. Słyszę już jego głos z daleka.
Zetnę sosnę, sosnę zetnę, będą z sosny deski świetne. Piło rżnij, siekiero wal, róbcie to, co każe drwal.
Przynieśliśmy tato koszyczek, lecz pierogi wystygły już całkiem.
Pierogi są smaczne z grzybami, a te nie wyzbieraliśmy sami.
Co, pierogi? A to ci dopiero, zamachnąłem się właśnie siekierą. Zostawcie koszyczek, zjem potem. Zmykajcie się z powrotem, bo tu wokoło drwalki lecą, a ja popracuję nieco. Nie mam, nie mam czasu do stracenia.
Żegnaj, tata.
Do widzenia.
Wracajcie tą dróżką na wprost.
Słyszysz, Jasiu? Słyszysz, Jasiu? Śpiewa drozd.
Nie drozd, lecz pliszka. Zobacz, jaka dziwna szyszka.
Na szyszkę trochę za głośno.
Nie.
Można by jeszcze gładka.
Tu jest irys, tu cukierek.
To jest iryś cukierek, to się poukładał w szereg, jak w sklepie taki równiutki.
Tu znowu będą
Wyborne.
I słodkie szalenie.
Trzeba napełnić kieszenie.
Najeść się też nie zawadzi, a dokąd ta droga prowadzi? Bo tam dalej na odmianę kwiatów rozstaje.
A tu znowu inne słodycze, jak dużo, wprost ich nie zliczę. Marmoladki, czekoladki, prosto wprost jak leśny kwiat.
A to ci dopiero przygoda. Nie zjemy. A szkoda.
Słodycz Spójrz, popatrz, domek z piernika. Czy to sen? Nie, domek nie znika. Gdzie popatrzeć, wszędzie piernik. Zbudował go chyba cukiernik.
Zaraz kawałek ułamię. Pyszny, trzeba znieść mamie.
Kiedy mama go dostanie, będzie miała używanie.
Dość długo dzieci drwala zbierały łakocie, ani myśląc o powrocie. A domki z pierników tak były zajęte, że dały się wziąć na przynętę.
To właśnie czarownica, zła i gniewna sroże, rozsyp, rozsypała słodycze na drodze i w ten sposób zw- zwabiła Jasia i Małgosię, czarownicę poznacie po głosie.
Hola! Cóż to za przybłędy mają śmiałość wchodzić tędy? Kto mi domek z pierników objada? Oż to zuchwalstwo, nie lada!
Niech ja tu ładne rzeczy, ktoś okropnie ją złorzeczy.
Jestem groźna czarownica, ha, ha! Zna mnie cała okolica, ha, ha! Kiedy dnieje, kogut pieje, ja się śmieję, uha, ha! Piernikami dzieci nace, ha, ha! To tu wszedł nie wyjdzie więcej, ha, ha! Dzieci się grzeje, żale dzieje, ja się śmieję, uha, ha! Mamia wiłka na posługi, ha, ha! Czy to stoły, czy szalugi, ha, ha! Kiedy dnieje, kogut pieje, ja się śmieję, uha, ha!
Słyszysz, Jasiu? Co ona śpiewa? Jasiu, Jasiu, będzie krewa.
Taką miałam dla was chrapkę. Wpadliście w moją pułapkę. Droga do mnie wydawała się słodka, a czy wiecie, co teraz was spotka?
Myśleliśmy, że pierniki są dla nas.
Znowu z ciebie ananas.
Ale pewnie pani się słowa. My byliśmy do pani w gości. A przecież ludzie w Polsce słyną z gościnności.
Niech nas pani wypuści.
Wypuścić was? A jużci. Zaraz szpony was pochwycę i poznacie czarownicę.
Pani tylko tak straszy.
Nauczyciel w szkole naszej uczy Nas przecie, że czarownic nie ma na świecie.
Co tego uczą was w szkole? Ja mylić się nie pozwolę. To zuchwalstwo daję słowo. Kim więc jestem? Owcą, krową, czy może po prostu sobą? W mojej szkole jest inaczej. Kto nie wierzy, ten zobaczy. Będę trzymać was pod kluczem i upasę i utuczę, bo nie lubię chudej lawy. Mięso chude jest bez smaku, a w dodatku guzowate. Fuj. Potem rzucę na łopatę i pod blachą wczesnym rankiem upiekę was majerankiem.
Pani jest bez serca!
Pani ludożerca!
Dość już więcej, ani słowa! Klatka dla was jest gotowa! Wilku hej, mój wilku bury, do mnie wysnuł swe pazury. Pokaż kły zuchwałej palce i niech skończą się te harce.
Nim zawołasz wilka, to jestem już na twe usługi.
Wilk był grzeczny, gładki, teraz wpycha nas do klatki.
Wilku, nie drap tak, powoli!
Delikatniej, bo ją boli. Czy to jest obyczaj wilczy?
Niech kawaler lepiej milczy, przykro słuchać tych złorzeczeń, mamy świecie będzie pieczy.
A teraz, a teraz już skończymy gadanie. Tak wszystko tak się dzieje. Chodźmy, wilk, idziemy przez las, przed śniegiem. Zobaczymy, co tam się dzieje. A wy, dziadki, jeźdźcie dużo i niech wam łakocie służą. Smażę, parzę, smolę, kotlę. Ha, ha! A jak jeżdżę, to na miotle! Ha, ha! Wiatr się grzeje, żarem wieje, wiatr wieje upał.
Poszła sobie lasem, borem, aż wróci groźny torem. Piernikami nas prowadzi, no i zje po pewnym czasie.
Niby ładna, niby młoda, a taka niedobra. Szkoda.
Trzeba pójść po rozum do głowy. Słuchaj, mam plan gotowy. Zawsze noszę drut przy sobie. Z drutu różne rzeczy robię. A tym razem w sposób chytry drut przerobię na wytrych. Pomóż mi, bo drut jest gruby. Przystąpię zaraz do próby. Krata jest trochę za ślisko.
Czyżby więc nadzieja prysła?
Rozsuniemy trochę kratę. Ty idź na tę, a ja na tę. Mocniej, mocniej, jeszcze zdziewko.
Ty już tu rękę masz szczepką, a ja?
Rozsuniemy trochę kratę. Pchaj łokciem, kolanem, już teraz cię tam dostanę. Jestem w zamku. Drutem kręcę, mam trochę za krótkie ręce.
Musisz się przycisnąć więcej.
Jestem w zamku, drutem kręcę.
Opór w zamku nieco słabnie.
Och, jak ty to robisz zgrabnie, majster z ciebie i mądrala. Znać, że jesteś synem drwala.
Drut ostatni zatrzask maca, Lesią ręka już omdlała.
Będę ją podtrzymywała. Czoła pot ci spływa strugą, trzeba wytrwać.
Już niedługo. Co to, czy cię zamek zatkał? Nie, to już otwarta klatka.
Znowu jesteśmy wolni i brawo.
Uciekajmy teraz żwawo.
Skryjmy się, bo sierp księżyca na nas rzuca swoje światło.
Teraz uciec już niełatwo.
Co to? Klatka jest otwarta? Gdzie więźniowie, cóż do czarta? Odezwijcie się w tej chwili. I niech... Tam, tam, tam.
Co?
Odezwijcie się w tej chwili. Prędzej! Nie ma żartów ze mną. Zrewiduję całą klatkę.
Mamy kratkę, mamy kratkę. Podkradnijmy się czym prędzej i zamknijmy w klatce język.
Tylko bez szelestu to jest światło, a ja
Jeden drut był ten z dźwiękiem hop i drzwiczki już zamknięte.
W klatce nie ma ich. O smarkaczu! O mnie znowu! Nie uwięzić tak szkaradnie? Ciężka na was kara spadnie. Wilku hej, mój wilku bury, do mnie! Wysuń swe pazury. Pokaż ku zuchwałej wadze i niech skończą się te chadze.
Jestem pani czarownica, ale gdzieś się szczycą. Wszystkie wilki z mego rodu, że choć kiszki burczą z głodu. Żaden z nich nie skrzywdzi dzieci, tak jest już od stuleci. Żegnaj, niech się, niech się chce co dzieje, a ja precz odchodzę z niej.
No to koniec już zabawy. Chodźcie do mnie bez obawy. Nie? Chodźcie do mnie bez obawy. Powiem wam, jak stoją sprawy. Że was chciałam wypróbować. Bardzo mi zażyło. No a tutaj jest fabryka słodyczy. Za drzewami z tamtej strony widać klatę pawilonową. A te wszystkie czekoladki, krówki, kwiaczki to do dzisiaj z ciężarówki. Chciałam was pokazać bo tutaj by się nie zjadło.
No, no a chatka piernikowa?
To produkcja eksportowa dla nabywców z zagranicy. Wieziemy do chatki czarownicy. Pakujemy chatki w klatki, ładujemy na zapsaki, nie na statki. I tak przez świat, przez górę, doprowadzi na zamek.
No a wilk co wśród sosen mówi do nas ludzkim głosem?
To nie wilk, to pies po prostu, lecz większego nieco wzrostu. Lecz mądry, duży,
Pies obawie. Czy nie znacie tej odmiany? Lecz on gadał najwyraźniej.
Chyba waszej wyobraźni. Pies nie gada, tylko szczeka. On szczeka już z daleka.
No to bardzo przepraszamy. I wracamy już do mamy.
Powiem wam na pożegnanie, żeście dzielni niesłychanie. Za to każdy z was dostanie po pudełku czekolady. A dla mamy, na wypadek, gdyby bardzo się gniewała, będzie ciastek torba cała. Może Jasik by sam nie dobrał.
Pani dla nas taka dobra.
Moja dobroć was zachwyca? Przecież jestem czarownica, ale o tym nikomu. Teraz leci już do domu.
Za to nas...
My mieszkamy w chatce drwala, la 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 la. Naszą chatkę las okala, la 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 la. A nazywamy się Jaś i Małgosia, bardzo kochamy się Jaś i Małgosia, razem trzymamy się Jaś i Małgosia, mamy słuchamy się, la la la. My mieszkamy w chatce drwala, la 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 la. Naszą chatkę las okala, la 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 la. My mieszkamy w chatce drwala, la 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 la. Naszą chatkę las okala, la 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 la.
W przedstawieniu udział wzięli Julia Krużyńska, narrator.
Na lesie śpiewa
Luk, Wilk.
Alicja Bacewicz, Drwal.
Krystian Szwed, narrator.
Joanna Dmochowska, Czarownica.
Patryk Burmistrz, Jaś.
Anastasia Kulasz, Zajączek.
Natalia Kulik, Małgosia.
Karina Karaś, Marta.
Brawo, jeszcze raz.
My mieszkamy w chatce drwala, la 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 la. Naszą chatkę las okala, la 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 la. A nazywamy się Jaś i Małgosia, bardzo kochamy się Jaś i Małgosia, razem trzymamy się Jaś i Małgosia, mamy słuchamy się, la la la. My mieszkamy w chatce drwala, la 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 la. Naszą chatkę las okala, la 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 la. My mieszkamy w chatce drwala, la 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 la. Naszą chatkę las okala, la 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 la.